E, witam serdecznie. Dzisiaj jest dwudziesty trzeci grudzień. E, trzy dni temu podałem, znaczy podałem, spryskałem pszczoły mm, e, kwasem, roztworem kwasu trzyprocentowym, kwasu szczawiowego. I chcę zobaczyć, jakie są osypy po tym zabiegu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Sporo, nie?
Około
Dwadzieścia.
dwudziestu, trzydziestu sztuk. To nie jest dużo. Chcę, chcę <clears throat> założyć, jak gdyby w tej rodzinie jest ta, taki osyp, bo to była jedna rodzina, straciłem matkę i połączyłem tą rodzinę.
A, no tak.
Więc to jest jak gdyby osyp z dwóch kłębów.
Mhm.
Tak to wygląda. Po prostu.
A jaka temperatura jest?
Teraz około ośmiu dziewięciu stopni.
Mhm.
Tam jeden kolega pszczelarz pisał, czy, czy to jest dobry pomysł, żeby rozrywać kłęby zimowe. Eee, no, jest taka sytuacja, że lepiej pszczoły zostawić w spokoju, ale jeżeli była waroza, duży, dużo warozy, to pierwszym zadaniem jest wyleczenie warozy, więc na to patrzyłem. Na przykład ta rodzina ma jeszcze dużo. Więc pytanie, czy pozostawienie pszczół z taką warozą po, pozwoli im przetrwać, czy lepiej po prostu te kłęby spryskać, znaczy kłęby, to jest osiem dziewięć stopni, dziesięć jedenaście teraz nawet. E, pszczoły są rozluźnione i latają, nie? Po prostu. Więc e, myślę, że dobicie tej warozy jest większą korzyścią niż jej zostawienie i nic nie zrobienie. I przez to mogą się pszczoły osypać. A tu jeszcze jest kilka. O, ta rodzina też jeszcze ma po prostu. No. Nie ma tego dużo, ale jeszcze dobicie. Jeżeli by to weszło w moment czerwienia, no to... Więc tak to wygląda. E, pszczoły są po prostu, proszę zobaczyć, rozkłębione, nie? Może daj tu Dorota do przodu.
Dasz to do przodu?
Tak.
Ten ul nakręć. Pszczoły normalnie latają, nie? Proszę zobaczyć. Więc, więc ja podjąłem decyzję, że po prostu leczę je taką metodą. No i tyle, nie? No. Jeszcze warozy się posypało. W jednych ulach więcej, w jednych ulach mniej. Ale myślę, że warte był zrobienie tego zabiegu. O. Proszę. Jeszcze się posypało.
Dużo.
No, to jest y, leczenie bezczerwiowe. Nie ma czerwiów w tych rodzinach. W innych jest, na innej pasiece, ponieważ to pszczoły siedzą na izolatorach. E, testuję tą izolację, bo myślę, że to będzie w moich warunkach nieuniknione izolowanie matek, ponieważ na drugiej pasiece jest bardzo dużo czerwiu. Eee, I te, takie ilości warozy, one się tam cały czas rozwijają i to nie jest dobre takie czerwienie, myślę, w takich temperaturach pszczół. Będę musiał chyba naprawdę wprowadzić izolację na całą zimę. To jest pasieka testowa i zobaczę, jak to wyjdzie. Mam kilka testów. Tu jest, tu są pszczoły na izolatorach, a na tej, tej drugiej pasiece mam jeden ul zaizolowany, dwumateczny i też siedzi na izolatorach. I zobaczę, co bardziej wy, wypada w niemieckich warunkach tu, gdzie jestem, nie? Ech, no właśnie. To tyle chyba. No, na razie to tyle. Żegnam i do widzenia.
Są sił.
Do widzenia.